mpress.pl. Bądź zawsze na bieżąco.
Jacek Jaworek już od ponad tygodnia jest poszukiwany przez policję w całym kraju. Zbrodnia, której najprawdopodobniej dokonał 52-latek, wstrząsnęła całym krajem. Co oczywiste, pojawiły się również pytania o jej motyw. Dlaczego zamordował 17-letniego chłopaka oraz jego rodziców? Dlaczego oddał aż 10 strzałów z broni palnej? Jeden z postów Jaworka na Facebooku zdaje się wiele wyjaśniać. W nocy z piątku na sobotę 10 lipca 2021 roku w miejscowości Borowce niedaleko Częstochowy rozegrały się makabryczne sceny. 52-latek otworzył ogień do ludzi, z którymi od lat mieszkał w jednym domu. Do tragedii doszło w wyniku awantury domowej, o której około godziny pierwszej w nocy sąsiedzi powiadomili częstochowską policję. Niestety, gdy funkcjonariusze dotarli na miejsce, w domu zastali tylko zwłoki 44-letniego mężczyzny i jego żony oraz ich 17-letniego syna. Kolejny z nieletnich, 13-latek, na szczęście zdołał uciec do sąsiedniego domu. Natomiast Jacek Jaworek, który jest głównym podejrzanym o dokonanie tej potrójnej zbrodni, zbiegł z miejsca jej dokonania. Jakimi motywami się kierował? To zdaje się wyjaśniać post, jaki zamieścił na Facebooku 3 lata temu, a który dziś ma zupełnie inny niż wówczas wydźwięk. Oto jego treść. I znowu. Szukam wolnej wanny, gdzie mógłbym się wykąpać jeszcze przed świętami. Pisał w marcu 2018 roku na Facebooku Jacek Jaworek. Z kontekstu nie trudno wywnioskować, że takie ogłoszenie mężczyzna mógł pisać w emocjach, w obliczu kolejnego konfliktu z rodziną, z którą dzielił dom. Czy to właśnie kolejna awantura o z pozoru błahe codzienne sprawy była motywem dokonania tak wstrząsającego czynu? Trudno w tej chwili snuć hipotezy i mieć przy tym dużą dozę pewności. Na myśl nasuwa się jednak jeden scenariusz. Domownicy nie chcieli, by Jacek Jaworek przebywał w domu. Być może nadużywał alkoholu i był agresywny. Taką wersję potwierdzają słowa kuzyna zamordowanego mężczyzny. Ze łzami w oczach opowiadał on dziennikarce Faktu, że 13-letni Gianni, który przeżył tragiczną noc, przybiegł do niego i mówił: znowu jest awantura. Ponadto przerażony chłopiec opowiadał, że widział krew i słyszał charczenie konających najbliższych. Jacek Jaworek miał często mówić znajomym, że w tym domu nie da się żyć. Wszyscy wiedzieli jednak, że to przyszły morderca tworzy nieznośny klimat. Ale mało kto miał odwagę się mu przeciwstawić. Zwłaszcza że rodzina od dawna wiedziała, że posiada on broń palną. Wielokrotnie groził ponadto, co potwierdzono w toku śledztwa, że ich wszystkich pozabija.